Witam serdecznie. Tym razem pojawił się lodowy gigant, czyli tytan w kolorze niebieskim. Pokażę Wam składy trochę inaczej niż ostatnio, jakie rekomenduję do bicia tego tytana. Oczywiście w dalszym ciągu musimy mu, żeby uzyskać dobry wynik, musimy obniżyć mu e, obronę, obniżyć mu obronę żywiołu, podbić swój atak, podbić otrzymywane obrażenia przez nasze karty. I zaraz Wam pokażę w trochę innej formie niż ostatnio karty, które się na tego tytana nadają. Tam jest taka tabelka, to nie będą już screeny z internetu, tylko tabelka zrobiona nie wiem kiedy, obstawiam, że jakieś pół roku temu, może dłużej, dawniej, więc też tam mogą się nie znaleźć wszystkie karty, które się nadają na tego tytana. Jeśli jakaś mi się przypomni, no to oczywiście o niej wspomnę. A jeśli o czymś znowu zapomnę, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Będzie jakaś tam wiedza dla pozostałych. <clears throat> Tutaj już ekipa trochę zaczęła go bić, a ja oczywiście będę nowy skład tutaj wybierał. Tak jak poprzednio, będzie to ktoś do obniżenia obrony na pierwszym slocie i tak dalej, i tak dalej. Zaraz Wam powiem co i jak dokładnie. Ale na sam początek coś o tych tytanach. Niebieskie tytany od jeden do sześciu gwiazdek tylko zadają obrażenia, sto procent obrażeń naszym kartom wszystkim, więc tutaj jakoś specjalnie artefaktów nie trzeba ze sobą zabierać, tylko ewentualnie jakieś oślepienie czy obniżenie ataku, żeby nasze karty miały większą szansę na przetrwanie. Ale od siódmej gwiazdki do czternastej już zaczyna nam coś robić, czyli oprócz zadawanych obrażeń otrzymujemy również minus do obrony i po takim minusie nawet najtwardsze karty zaczynają to odczuwać i zazwyczaj padają nam na strzała. Oprócz tego mamy oczywiście tutaj, jak widzicie, <clears throat> Thunder Unicorn, czyli tam jakiś jednorożec z pioruna, czy jak tam się on nazywa po polsku. No to on oprócz zadawania obrażeń w cel i w jego sąsiadów, to dostaje takie coś jeszcze specjalnego, że dostaje sześćdziesiąt procent obrony przeciwko specjal, no po prostu między, przed, przed naszymi specjalami na pięć tur, ale oczywiście możemy to zablokować Fransem lub tak jak poprzednio, możecie to odwołać y, tymi sidłami. Ale robi coś jeszcze gorszego, ściąga bufy z naszych postaci, czyli wszystkie podbicia ataku. I to już jest odczuwalne, bo przeszka- przeszkadza nam to w zrobieniu wyników. Oczywiście nie jest w stanie odwołać wzmocnień wzrostu od goblinów. No i tutaj mamy taką tabelkę. Obniżenie obrony. Mamy takie karty. Freak, Freak w kostiumie, e, Zielony Rycerz, Guan Yu, Matt. Oczywiście teraz już jest Matt też w kostiumie. E, Horgal w drugim kostiumie, Silvaria, Kam, e, Kom, Kamrat, Marcel, Mm, kurczę, jak mu szło. Mm, Czesław? Cza-, nie pamiętam, kurczę, jak mu szło. Dajcie mi sekundę. Nie Czesław, tylko Czachow. To jest ten taki wiedźmiopodobny tutaj. Yy, możecie użyć oczywiście jeszcze Bri-, Brienne w kostiumie, Berdena w kostiumie, Dylgona albo Ishtaka. To tak dla mniej zaawansowanych graczy. No mi wypadło teraz mat, ale zanim ją zrobię, to na razie muszę używać, mam do wyboru albo Kamrata, albo Brienne w kostiumie. No i aktualnie używam Brienne. Zaraz Wam powiem dlaczego. Otóż ona odejmuje na start minus czterdzieści jeden procent obrony, ale za każde trafienie klockiem, y, wzrasta to o cztery procent. Tam teraz nie pamiętam, ile jest maksymalne, ale gdzieś koło siedemdziesiąt procent. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. I to naprawdę dobrze się skaluje, bo robiliśmy testy kiedyś, dawno temu, z rok temu, mm, kto lepiej wypada, Silvaria czy Brienne, i naprawdę te obrażenia były bardzo podobne. No wiadomo, różniło się to tym, że Silvaria była w stanie wytrzymać dwa uderzenia, a nawet trzy z minionami, a Brienne padała zwykle na hita, szczególnie że ja ją mam tylko na piętnastym talencie, ale wybieram sobie Brienne. Następnie musi ktoś ob-, obniżyć nam żywioł i tutaj mamy do wo-, do wyboru Evelyn, Francine w kostiumie, Phileasa Fogga w kostiumie i zwykłego, e, Almura zwykłego i Almura w kostiumie. Wydaje mi się, że ktoś jeszcze jest, a ta lista jest nieaktualna, ale no ja z tej listy mam Evelyn i jej właśnie będę używał. Następnie możecie podbić swój atak i tutaj na przykład fajnie jest wziąć Silvarię, bo macie i obniżenie defa, i podbicie ataku w jednym. Oczywiście to jest chyba ze spoiwa żywiołu, tak mi się kojarzy. No ale oprócz tego macie do wyboru Gregoriona, który też jest fajny, bo mimo że mało procent dodaje do ataku, to też daje kryta i można z nim wykręcić naprawdę fajne wyniki. No ale tutaj macie taką listę tych atakujących, podbijających atak, czyli Heimdall, zwykły w kostiumie, Królowa Anna, Silvaria, Gaiderus, zwykła Brienne, Beowulf, Ulf, Grev, Albert w kostiumie i Kameleon. Tylko z kameleonem, z kameleonem musicie uważać, bo on też daje krytyka, ale zmienia wasze karty w inny kolor, bodajże zmienia je na niebiesko w pierwszej turze, albo na czerwono. Kurczę, nie pamiętam teraz, bo nie mam tego, tej karty, ale wiem, że jeden u nas gościu bije jakiś, no czerwonych, czerwonego tytana, więc muszą się na niebiesko zmieniać właśnie z tym kameleonem. Tak czy inaczej, ja nie użyję tej podbicia ataku, bo nie mam żadnej z tych kart. Znaczy mam Silvarię, ale nie zrobioną.
E, <clears throat> Do tego możemy sobie wziąć podbicie klocka i klocek możecie podbić dwa sposoby, albo ratastorkiem, czyli tą wiewiórką, i wtedy podbijecie atak klocka, albo Xandrellą i podbijecie wtedy manę klocka. Ja oczywiście sobie to wybiorę Ratastorka, chociaż mam go tylko na trzy siedem. Następnie potrzebujecie karty, które podbije Wam drugi atak i Wam powiem zaraz różnicę między atakiem z tym mieczykiem i strzałką zieloną, a tym atakiem, gdzie jest ten biceps. Jaka jest różnica, żeby wszyscy zrozumieli. No ale tutaj macie do wyboru takie karty jak Miki, Oceanus, Tarlak. I Tarlak zwykły lub w kostiumie. Tutaj widzę, że nie ma tego w kostiumie, więc to musi być dosyć stara grafika. Tarlak jest tutaj idealną opcją, no bo jest po prostu w kolorze, ale jeśli nie macie Tarlaka, a macie Mikiego, Oceanusa, Gazelę, e, Gazelę w kostiumie, Ranvira, Wukonga, Wilbura w kostiumie, Ser-, Sergieja, e, Sharkhaja, ewentualnie Wilczysława. Adelaidy nie polecam, bo to jest taka marna kopia Wukonga, który tak już dużo buduje. No to ogólnie możecie ich sobie użyć. Ja użyję, jeszcze nie wiem teraz, ale albo Gazeli w kostiumie, albo Mikiego. Oczywiście ostatnim slotem zawsze jest podbicie obrażeń z zewnątrz i tutaj idealną opcją byłby Hammer Tusk, ale nie posiadam go. Możecie jeszcze użyć do tego Motegi, Turgruka czy, czy Drania, ale jeśli nie macie Hammer Tuska, macie Fransa, to na pewno wybierzcie sobie Fransa, a jeśli nie macie, to raczej bym stawiał na Bustera, czyli Drania, a o Motedze i Turgruku bym raczej zapomniał. No i tak by mógł wyglądać mój skład. Jeśli chodzi o artefakty, no to wiecie, że pierwszy atak zrobię tak e, totalnie na luzie. Jeśli chodzi o tego tytana, to proponuję brać e, flagę żółwia albo chorągiew smoka, wtedy macie większą szansę, że sobie ten, tego defa podbijecie. Huragan możecie sobie wziąć albo zatrzymanie czasu. To są takie dwa artefakty, które mogą Was zachować przy życiu. Zwój regeneracji jest w tym setupie niezbędny, bo jak widzicie, mam niezrobione karty, więc no ktoś musi to trzymać przy życiu. No i antidotum tutaj jest akurat niepotrzebne. Możecie sobie w to miejsce wziąć jakiś, jakiś atak toporkiem, czy atak bombowy, czy, czy ostrzał, żeby po prostu tego tytana troszkę <clears throat> osłabić. Ja zostawię taki setup, tylko jeszcze powiem Wam na szybko różnicę między atakiem ten z mieczyka, a atakiem od Mikiego, Tarlaka i tak dalej. Tutaj mam taki screen, dziewięciogłowa bestia. Jak widzicie na dole na grafice ma bicepsa i ma mieczyk z zieloną strzałką w górę, czyli czym one się różnią?
Biceps, czyli te, to, co daje nam Miki, Tarlak i tak dalej, jak już powiedziałem przed chwilą, no to on nam daje taki atak normalny. Co to znaczy? To jest atak podbity od klocka, czyli klocki biją po prostu więcej w cel, pod warunkiem, że ma cel więcej punktów życia niż nasza karta, która ten klocek wypuszcza. Czyli na Tytana się to zawsze sprawdza, a na wojnie już niekoniecznie, ale też czasem się tak zdarzy. A atak, który jest z mieczyka, to jest czterdzieści procent tutaj do ataku, co jest napisane, to to jest i podbicie siły klocka, i siła naszego speca, czyli umiejętności. I to jest ta właśnie różnica. Biceps to jest tylko klocek, a mieczyk to jest i klocek, i e, umiejętność. Dlatego one się ze sobą sumują, jeśli chodzi o siłę klocka, bo to są dwa różne, dwie różne jakby umiejętności, ale jeśli byście zagrali i Mikiego, i Tarlaka w jednej drużynie, no to to się już nie sumuje, tylko jedno nadpisze drugie. I tak samo jakbyście zagrali sobie, nie wiem, kurczę, Kirilla i dziewięciogłową bestię, no to to też się będą te mieczyki ze sobą nadpisywały, a nie sumowały. Ok, przejdźmy do ataku. Tak jak ostatnio biję na, na, na żywo, także nie będzie tutaj żadnego, żadnej mowy o Photoshopach. Ile się uda wykręcić, tyle się uda. Tak jak mówię, pierwszy atak nakręcę, no, mam nadzieję, że tylko użyję raz jak tornada, a może wcale. Zobaczymy, jak się tutaj będzie plansza spisywać. No na razie szału, szału nie ma, więc wynik też będzie jako taki, ale coś czuję, że zaraz się może coś tu pojawić fajnego. Ok, no i zaraz zobaczymy, <clears throat> ile będzie mój klocek zadawał obrażeń w punkt czuły. sześć tysięcy przy niezrobionych kartach. Całkiem niezły wynik, myślę, z Brin i Mikim na pierwszym poziomie i Ratostorku na trzeciej belce. Oczywiście tutaj Brin już mi ginie. To jest to, co mówiłem, czyli musicie mieć te zwoje yy, odnowy życia, inaczej nie ustoicie przy niezrobionych kartach.
I zaraz drugi atak sobie uderzę z gazelą tym razem, żeby zobaczyć, co jest lepsze, czy Miki niezrobiony, czy gazela w tym wypadku. <clears throat> No i tu użyłem tylko, je, tylko jednego artefaktu i był to zwój regeneracji. Wynik sto cztery tysiące. Da się, da się. Bez artefaktów. Teraz yy, przejdę na grube artefakty. Ok, mam grube artefakty i mam gazelę. Tam był sześć tysięcy sto niecałe z Mikim. Zobaczmy, jak będzie wyglądało to z gazelą. No na razie no klocek, klocek bardzo słaby. Zagramy chwilę bez, bez artefaktu. Dobra. Dobra, mamy, mam kilka klocków w cel. pięć sześćset, cztery i pół. Także wychodzi na to, że trochę lepiej jednak jest z Mikim, mimo że jest niezrobiony. No ale zobaczmy, zobaczmy dalej. Ach, trochę za-, zagmotałem teraz, zagmatwałem. Na pewno gazela daje trochę lepszą przeżywalność przez ten swój taniec. I jest taka szansa, że na przykład nie będę w ogóle używał zwojów wskrzeszenia. No i to by było na tyle. Nie wiem, czy jest lepszy wynik, tak szczerze. No sto osiemnaście, niewiele, niewiele większy, ale no teraz plansza była dużo słabsza. Ostatni atak zagram samymi trójkami i czwórkami. Dobra, trochę oszukam, bo wezmę sobie Mikiego niezrobionego, ale jak, jak widzicie, mam tutaj resztę kart na trzecim i czwartym, na trzeciej i czwartej gwiazdce. Wiadomo, jak nie będę miał klocków, no to prawdopodobnie szybko się ten atak skończy, no bo to jest skład taki bardziej, <laughs> no świetna plansza. To jest skład taki bardziej dla totalnie początkujących, gdzie, gdzie bijecie te gwiazdki powiedzmy od jeden do sześciu, no to sobie możecie pozwolić na bicie trójkami, czwórkami z niezłym efektem. No ja tutaj wiadomo na czternaście, na, na Tytanie czternasto, czternastko, kurczę, czternastogwiazdkowym wiadomo, że będę padał trochę, trochę szybciej. No nic, no użyję znowu tornada, bo tak fajnie by ta plansza trochę się jednak tutaj polepszyła, ale nic się nie chce przyjść.
No może teraz trochę się przetasuje. No ile, ile w ogóle w punkty bije w, w takim składzie? No tego tytana tysiąc siedemset, także no ten wynik na pewno będzie słabiutki, strasznie słabiutki. Na swoje usprawiedliwienie tylko mogę powiedzieć, że no mam dosyć e, kiepską tą planszę. Mimo dwóch tornad e, niewiele miałem zielonych klocków na planszy. Około dwudziestu tysięcy. No, dwadzieścia sześć tysięcy. E, Na tym tytanie to nie jest zły wynik takim składem, ale myślę, że na takich słabszych tytanach spokojnie byście wykręcili lepszy wynik. To tyle. Dajcie znać, czy taka forma filmu była lepsza z tą jedną tablicą kart, czy woleliście każdą osobno zescreenowaną. Mam nadzieję, że filmik Wam pomoże z, z niebieskimi tytanami. No i to tyle ode mnie. Trzymajcie się.